Czy wiesz, które produkty śniadaniowe mogą po cichu osłabiać twoje nogi wraz z wiekiem? Wiele osób starszych budzi się głodnych i codziennie rano sięga po te same szybkie i łatwe w przygotowaniu produkty, nie zdając sobie sprawy, że niektóre z nich mogą przynosić więcej szkody niż pożytku, zwłaszcza jeśli chodzi o siłę mięśni i niezależność. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lub nawet osiemdziesiąt lat, czas przyjrzeć się bliżej temu, co jesz jako pierwsze danie dnia. W tym filmie przedstawimy pięć produktów śniadaniowych, które z czasem mogą niepostrzeżenie osłabiać siłę nóg, nawet jeśli uważasz je za nieszkodliwe. Lekarze i eksperci do spraw żywienia są zgodni, że unikanie tych produktów rano jest jednym z najważniejszych kroków, jaki możesz podjąć, aby chronić swoje mięśnie, równowagę i energię na długie lata. Obejrzyj film do końca, ponieważ dowiesz się nie tylko, co wyeliminować ze swojej diety, ale także jak zapewnić sobie silniejszy i zdrowszy początek każdego dnia. Zaczynamy! Numer jeden. Jogurty smakowe i kubki z owocami na dnie. Wiele osób uważa, że jogurt jest zdrowym wyborem i w swojej najbardziej naturalnej postaci może nim być. Jednak jogurty smakowe, zwłaszcza te z dodatkiem owoców lub oznaczone jako light lub o niskiej zawartości tłuszczu, często zawierają ukryty cukier i sztuczne dodatki, które z czasem mogą osłabić siłę nóg. Lekarze zwracają uwagę, że ten dodatkowy cukier nie tylko dostarcza pustych kalorii. Powoduje on również stany zapalne mięśni stawów, spowalniając regenerację i zmniejszając stabilność ruchów wraz z wiekiem. Łatwo jest sięgnąć po kubek słodkiego jogurtu, myśląc, że zapewni on zdrowy początek dnia. Jednak produkty te mogą zawierać tyle samo cukru, co deser. Z czasem regularne spożywanie ich może prowadzić do stopniowego spadku napięcia mięśniowego i można zauważyć, że nogi są mniej silne lub bardziej podatne na skurcze i zmęczenie. Sztuczne barwniki, substancje słodzące i zagęszczacze dodawane do wielu jogurtów mogą dodatkowo obciążać układ pokarmowy i przyczyniać się do wzdęć, dyskomfortu i słabego wchłaniania składników odżywczych. Weźmy na przykład Lindę, która miała siedemdziesiąt sześć lat i zawsze lubiła wygodę jednoskładnikowych jogurtów owocowych na śniadanie. Odkryła, że chociaż smakowały jej one dobrze, często czuła się ospała, a nawet miała sztywność w nogach pod koniec poranka. Po konsultacji z dietetykiem Linda zaczęła kupować zwykły jogurt grecki i dodawać do niego świeże jagody oraz posypkę orzechów. Odkryła, że nie tylko czuje się bardziej syta, ale także jej nogi są lżejsze, a energia wystarcza na znacznie dłużej w ciągu dnia. Dietetycy wyjaśnili, że najlepszym sposobem na spożywanie jogurtu jest wybieranie naturalnych, niesłodzonych odmian, które są bogate w białko i probiotyki, które wspomagają trawienie i zdrowie mięśni. Unikając dodatku cukrów i sztucznych aromatów, dostarczasz organizmowi to, czego naprawdę potrzebuje, aby zbudować i utrzymać silne mięśnie. Połączenie jogurtu ze świeżymi nasionami owoców lub odrobiną miodu może zapewnić naturalną słodycz bez wad przetworzonych produktów. Wniosek jest jasny.
Chociaż jogurt sam w sobie może być cennym elementem diety seniorów, to rodzaj jogurtu, który wybierasz, ma ogromne znaczenie. Przejście z jogurtów smakowych na jogurty naturalne może wydawać się niewielkim krokiem, ale może mieć trwały wpływ na twoje nogi, siłę, ogólną sprawność ruchową i samopoczucie w miarę starzenia się. Wybory, których dokonujesz podczas śniadania, mogą nadać ton całemu dniu i pomóc ci zachować niezależność przez wiele lat. Numer dwa. Słodkie płatki śniadaniowe. Łatwo jest sięgnąć po miskę kolorowych płatków śniadaniowych, gdy się spieszymy lub po prostu mamy ochotę na coś słodkiego na początek dnia, ale wiele popularnych płatków śniadaniowych zawiera duże ilości dodatku cukru i rafinowanych zbóż, które mogą poważnie zaszkodzić zdrowiu mięśni, zwłaszcza w miarę starzenia się. Mimo że płatki śniadaniowe określane jako wzbogacone lub pełnoziarniste często zawierają duże ilości cukru i nie zawierają błonnika i białka, których organizm potrzebuje do utrzymania silnych nóg i stałego poziomu energii. Lekarze i dietetycy ostrzegają, że rozpoczęcie dnia od cukrowego haju prowadzi do skoków i spadków poziomu cukru we krwi, co powoduje uczucie zmęczenia, niestabilności, a nawet zawrotów głowy w połowie poranka. Te nagłe wahania mogą również zakłócać sposób, w jaki mięśnie absorbują i wykorzystują energię, utrudniając im regenerację po ruchu lub ćwiczeniach. Z czasem nawyki te mogą powodować uczucie ciężkości, osłabienia lub drżenia nóg. Osoby starsze są szczególnie narażone na te skutki, ponieważ wraz z wiekiem naturalnie zmniejsza się masa i siła mięśni. Spożywanie słodkich płatków śniadaniowych może przyspieszyć ten proces, prowadząc do utraty równowagi i zwiększonego ryzyka upadków. Jeśli sprawdzisz etykiety w sklepie spożywczym, zauważysz, że wiele płatków śniadaniowych, przeznaczonych zarówno dla dzieci, jak i osób starszych, zawiera tyle samo cukru co deser, a czasem nawet więcej. Wyobraź sobie osobę taką jak Betty, która ma osiemdziesiąt jeden lat i codziennie rano jadła miskę słodkich płatków śniadaniowych z zimnym mlekiem. Zauważyła, że pod koniec poranka często czuła się zmęczona i miała problemy z utrzymaniem równowagi. Po rozmowie z lekarzem przeszła na płatki owsiane z orzechami i jagodami, a wkrótce jej energia i siła nóg uległy znacznej poprawie. Ta prosta zmiana zapewniła jej większą stabilność w ciągu dnia i ułatwiła utrzymanie aktywności. Eksperci do spraw zdrowia są zgodni, że śniadanie powinno dostarczać energii mięśniom, a nie je wyczerpywać. Oznacza to wybór produktów zawierających wolno trawione węglowodany, dużo błonnika i wystarczającą ilość białka, aby zapewnić uczucie sytości. Zastąpienie słodkich płatków śniadaniowych tradycyjnymi płatkami owsianymi, pełnoziarnistymi tostami lub domowym parfajtem owocowym może pomóc chronić mięśnie i zapewnić nogom stabilność i pewność. Unikając pułapki cukrowej, nie tylko wspierasz lepsze funkcjonowanie mięśni, ale także cieszysz się bardziej równomierną energią, większą koncentracją i ogólną poprawą samopoczucia. Każdy krok w kierunku wyeliminowania ukrytego cukru jest krokiem w kierunku zachowania niezależności i pewności siebie wraz z wiekiem.
Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, napisz komentarz numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Przetworzone wędliny śniadaniowe i kiełbasy. Jednym z największych winowajców jest Renoana. W wielu amerykańskich śniadaniach kryje się przetworzone mięso. Bekon, kiełbasa i szynka mogą wydawać się satysfakcjonującym sposobem na rozpoczęcie dnia, ale te produkty są pełne niezdrowych tłuszczów, nadmiaru soli i konserwantów, które z czasem mogą negatywnie wpływać na twoje zdrowie. Lekarze ostrzegają, że przetworzone mięso jest powiązane ze stanami zapalnymi i może znacznie utrudniać regenerację i utrzymanie siły mięśni, zwłaszcza nóg, wraz z wiekiem. Wiele starszych osób dorastało w tradycji obfitego śniadania z sizzling sausage lub chrupiącym bekonem na środku stołu. Smak jest znany i kojący, ale nie zdajesz sobie sprawy, że regularne spożywanie tych produktów wiąże się z wyższym ryzykiem chorób serca, cukrzycy i problemów z krążeniem. Wszystkie te schorzenia mogą pozbawić nogi siły, utrudnić utrzymanie równowagi lub pewnego chodzenia. Kiedy zaczynasz dzień od przetworzonego mięsa, twoje ciało jest zalewane tłuszczami nasyconymi i sodem. Nie tylko obciążają one serce i naczynia krwionośne, ale mogą również prowadzić do zatrzymywania płynów, skurczów, a nawet utraty elastyczności w dolnej części ciała. Z czasem może to powodować uczucie sztywności, ciężkości, a nawet osłabienia mięśni, zwłaszcza jeśli nie jesteś aktywny fizycznie lub nie pijesz wystarczającej ilości wody. Weźmy na przykład Paula, który ma siedemdziesiąt osiem lat i codziennie jadł na śniadanie kotlety z kiełbasą. Po badaniach lekarskich jego lekarz zasugerował przejście na chude źródła białka, takie jak jajka lub jogurt. Paul zauważył znaczną różnicę w poziomie energii i stabilności nóg podczas porannych spacerów. Niewielkie zmiany mogą szybko przynieść efekty, zwłaszcza jeśli od lat spożywasz te produkty. Eksperci do spraw żywienia wyjaśniają, że unikanie przetworzonego mięsa jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie możesz zrobić dla ogólnego zdrowia mięśni. Zamiast tego skup się na śniadaniu składającym się z pełnowartościowych produktów, takich jak miska płatków owsianych, koktajl owocowy lub pełnoziarnisty tost z naturalnym masłem orzechowym. Te opcje dostarczają organizmowi energii i składników odżywczych potrzebnych do wsparcia nóg, stawów i niezależności. Dzięki tej jednej zmianie możesz chronić swoją siłę mięśni, zmniejszyć ryzyko chorób przewlekłych i cieszyć się bardziej aktywnymi, przyjemnymi dniami. Pamiętaj, że nie chodzi o rezygnację ze smaku lub tradycji. Chodzi o wybór produktów spożywczych, które pomogą Ci zachować siłę i stabilność wraz z wiekiem.
Numer cztery. Biały chleb i rafinowane zboża, białe tosty, bajgle i śniadaniowe wypieki mogą być najłatwiejszymi produktami spożywczymi do wrzucenia na talerz, ale są jednymi z najgorszych sprawców osłabienia nóg z upływem czasu. Produkty te są wytwarzane z rafinowanych zbóż, które zostały pozbawione błonnika, witamin i minerałów, pozostawiając głównie puste kalorie, które podnoszą poziom cukru we krwi, ale w niewielkim stopniu wspierają mięśnie lub ogólną siłę. Lekarze ostrzegają, że spożywanie białego pieczywa lub rafinowanych zbóż rano szybko podnosi poziom cukru we krwi, a następnie powoduje jego gwałtowny spadek, pozostawiając uczucie zmęczenia, niestabilności i większą skłonność do sięgania po niezdrowe przekąski w dalszej części dnia. Osoby starsze, które polegają na tych szybkich produktach śniadaniowych, często zauważają, że ich energia szybko się wyczerpuje. Być może lubisz ich miękką konsystencję lub nostalgiczny smak, ale produkty te nie dostarczają organizmowi stałego paliwa, którego potrzebuje, aby nogi mogły pewnie poruszać się przez długi czas. Brak składników odżywczych i błonnika może prowadzić do osłabienia mięśni, słabego krążenia i większego ryzyka upadków lub urazów. Organizm potrzebuje węglowodanów złożonych i pełnoziarnistych produktów, aby odżywić mięśnie i utrzymać równowagę, zwłaszcza w miarę starzenia się. Wyobraź sobie kogoś takiego jak Richard, który miał osiemdziesiąt lat i zawsze sięgał po tosty lub słodkie bułeczki do porannej kawy. Często zauważał, że przed lunchem jego nogi są słabe lub drżą, ale nigdy nie łączył tego z tym, co jadł. Po przejściu na pieczywo pełnoziarniste, dodaniu awokado lub sporadycznym spożywaniu płatków owsianych, zaczął czuć się silniejszy i bardziej zrównoważony, a poranne bóle zaczęły ustępować. Specjaliści do spraw zdrowia wyjaśniają, że pełnoziarniste produkty trawią się powoli, zapewniając stałe uwalnianie energii i niezbędnych składników odżywczych, takich jak magnez i witaminy z grupy B, które są niezbędne dla funkcjonowania mięśni. Natomiast produkty z rafinowanych zbóż szybko przechodzą przez organizm, pozostawiając uczucie głodu i pozbawiając nogi paliwa potrzebnego do zachowania siły. Nawet jeśli jesteś przyzwyczajony do smaku białego pieczywa, dodanie produktów pełnoziarnistych kilka dni w tygodniu może przynieść zauważalną poprawę równowagi energetycznej i zdrowia mięśni. Zastąpienie białego chleba i rafinowanych wypieków śniadaniowych produktami pełnoziarnistymi nie oznacza rezygnacji z ulubionych potraw. Chodzi o wybór mądrzejszych, bardziej odżywczych produktów, które chronią Twoją mobilność i niezależność. Takie wybory mogą pomóc Ci pozostać aktywnym, zapobiegać utracie mięśni i cieszyć się bardziej satysfakcjonującymi porankami wraz z wiekiem. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, proszę, dodaj komentarz numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują.
A teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Ciastka, pączki i słodkie przekąski śniadaniowe. Kuszące jest sięgnięcie po pączka, bułkę cynamonową lub duńską bułeczkę na szybkie śniadanie, zwłaszcza gdy jesteś głodny lub masz ochotę na coś słodkiego. Jednak te popularne przekąski śniadaniowe są pełne rafinowanego cukru, niezdrowych tłuszczów i prawie nie zawierają żadnych wartości odżywczych, co czyni je jednym z najbardziej szkodliwych wyborów dla siły nóg i ogólnego zdrowia mięśni. Lekarze ostrzegają, że te produkty nie tylko powodują gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, ale także prowadzą do równie gwałtownego spadku, pozostawiając cię ospałym, słabym, a nawet chwiejnym na nogach w miarę upływu dnia. Wpływ ciast i pączków wykracza poza puste kalorie. Połączenie cukru, białej mąki i tłuszczów trans wywołuje stany zapalne w mięśniach i stawach, utrudniając regenerację po każdej aktywności fizycznej. Produkty te wpływają również na sposób, w jaki organizm wykorzystuje i magazynuje energię, co ma kluczowe znaczenie dla seniorów, którzy chcą zachować niezależność, uniknąć upadków lub zmęczenia w miarę upływu czasu. Rozpoczynanie dnia od słodkich przekąsek może prowadzić do utraty masy mięśniowej, zwiększonego ryzyka cukrzycy i problemów z krążeniem, a wszystko to ma bezpośredni wpływ na zdolność do pewnego poruszania się. Weźmy na przykład Kerel, siedemdziesięcioczteroletnią kobietę, która uwielbiała jeść pączka z dżemem do porannej kawy. Chociaż ten przysmak sprawiał jej chwilową radość, często czuła się zmęczona i osłabiona na długo przed porą lunchu. Jej lekarz zachęcił ją, aby zamieniła ciastka na jajko na twardo lub owoce i masło orzechowe. Wkrótce Kerel zauważyła, że jej energia utrzymuje się na stałym poziomie przez cały poranek, a nogi są mniej sztywne i obolałe. Eksperci do spraw żywienia seniorów podkreślają, że choć nie ma nic złego w spożywaniu smakołyków przy specjalnych okazjach, regularne spożywanie ciast, pączków lub innych słodkich wypieków na śniadanie może po cichu sabotować twoje mięśnie, siłę i równowagę. Zamiast tego zalecają, aby pierwszy posiłek opierał się na pełnowartościowych produktach spożywczych, które dostarczają długotrwałej energii i niezbędnych składników odżywczych, takich jak produkty pełnoziarniste, tosty, jajka, owoce lub jogurt grecki z garścią orzechów. Wprowadzenie tej zmiany może początkowo wydawać się trudne, zwłaszcza jeśli od wielu lat lubisz te produkty, ale twoje ciało będzie ci wdzięczne za wybór opcji, które chronią mięśnie i pozwalają ci swobodnie się poruszać. Każde zdrowe śniadanie to inwestycja w twoją niezależność, witalność i radość aktywności fizycznej przez długie lata. Unikanie tych słodkich pokus może być jednym z najskuteczniejszych sposobów na zachowanie siły nóg i zapewnienie sobie zdrowszego, szczęśliwszego przyszłości. Podsumowanie. Teraz, gdy już wiesz, jakie pięć produktów śniadaniowych może niepostrzeżenie osłabiać siłę nóg wraz z wiekiem, poświęć chwilę na przemyślenie swojej porannej rutyny. Czy rozpoznajesz któreś z tych produktów na swoim talerzu?
Czy są jakieś drobne zmiany, które możesz wprowadzić już od jutra, aby chronić swoje mięśnie i niezależność? Pamiętaj, że śniadanie to nie tylko zaspokojenie głodu. To podstawa tego, jak się poruszasz, myślisz i czujesz przez cały dzień. Wybory, których dokonujesz rano, mogą wpływać na twoje zdrowie przez wiele lat. Zamieniając przetworzone mięso, słodkie płatki śniadaniowe, jogurty smakowe, białe pieczywo i słodkie wypieki na bardziej odżywcze produkty, zapewniasz swojemu organizmowi wsparcie, którego potrzebuje, aby pozostać silnym i aktywnym. Nawet jeśli od wielu lat lubisz te produkty, nigdy nie jest za późno, aby wprowadzić pozytywne zmiany i zacząć odczuwać korzyści. Pamiętaj, że każde zdrowe śniadanie jest prezentem dla przyszłej wersji siebie. Świętuj swoje postępy, podziel się tym, czego się nauczyłeś, z przyjacielem i zachęć innych, aby dołączyli do ciebie na drodze do lepszego zdrowia. Nawyki, które wykształcisz dzisiaj, pomogą ci zachować niezależność, pewność siebie i radość w nadchodzących latach. Dziękujemy za dołączenie do nas dzisiaj. Chętnie poznamy Twoją opinię. Dodaj komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś, oraz tym, jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje opinie są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Twoich komentarzy stanowi dla nas ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, polub go, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i czekamy na Ciebie w następnym filmie.